To znowu ja. Proszę Państwa, jak to powiedział kiedyś pewien znany artysta, proszę nie regulować odbiorników, ja naprawdę tak wyglądam. Natomiast teraz opowiem o jednych, o aparacie fotograficznym, który bardzo lubię, o aparacie, który mnie bardzo zaskoczył, a jeszcze bardziej zaskoczył mnie jego obiektyw. To jest taki mały, kompaktowy A siedem C. Jest tutaj ze mną ponownie Krzysiek, jest też Tomek Maciejewski, który miał okazję też go troszeczkę potestować, a chcielibyśmy Wam pokazać, jak działa system A F. Ale zacznijmy może, prosiłbym o przełączenie na moje parę slajdów, które przygotowałem z okazji tego aparatu. A siedem C, czyli kompaktowe rozmiary i w tej chwili to jest najmniejszy pełnoklatkowy aparat z wymienną optyką i wizjerem, czyli małe rozmiary, ale pełnoklatkowe możliwości. Nasza seria się rozbudowała, ponieważ mamy taki mały skok w bok, że tak powiem. Ja przypomnę i zachęcam to tutaj do zadawania pytań i do dyskusji, ponieważ niektórzy mówili, że A siedem C to
Teraz sprawdź, teraz nie jesteś na podglądzie.
następca albo taki mniejszy A siedem Mark trzy. Otóż tak nie jest. A siedem C to jest aparat, który jest zupełnie boczną gałęzią rozwojową. Mnie się ta gałąź bardzo podoba, ponieważ ja generalnie lubię małe aparaty, dużo fotografuję w podróży, na ulicy, lubię być nie za bardzo zauważony, więc ten aparat również będzie w czarnej wersji, wtedy moim zdaniem się będzie w oczy rzucał jeszcze mniej. Do niego zaprojektowano też specjalny, specjalnie właśnie nowy zupełnie obiektyw. Rzućmy okiem na rozmiary. Proszę zobaczyć, że ten aparat praktycznie rzecz biorąc jest korpus bardzo zbliżony do A sześć tysięcy sześćset. To jest niemalże dokładnie ten sam gabaryt. Tu mamy od góry widok siódemki Mark trzy, siedem C i A sześć tysięcy sześćset. Jest jak widać w ogóle minimalnie tylko cięższy. A popatrzmy teraz z góry na A siedem Mark trzy i A siedem C. A siedem Mark trzy wyposażony w do niedawna podstawowy, standardowy zoom dwadzieścia osiem siedemdziesiąt milimetrów, trzy i pół pięć sześć, a po prawej stronie mamy siódemkę C właśnie wyposażoną w nowy obiektyw dwadzieścia osiem sześćdziesiąt cztery do pięć sześć. Jak widać, to jest tylko dziesięć milimetrów mniej ogniskowej, natomiast jeżeli chodzi o rozmiary, jest zdecydowanie do przodu. Co mamy tutaj ciekawego? Oczywiście mimo zmniejszenia rozmiarów zmieścił się moduł stabilizacji matrycy. Jest nowa, zupełnie nowa, nowy moduł migawki. Ona musiała być jak najbardziej kompaktowa.
Mamy tutaj bardzo pancerną budowę korpusu, bo to jest aparat metalowy, uszczelniany, magnezowy i nowy moduł optyczny wizjera. Natomiast to, że ten sprzęt jest taki malutki, to nie oznacza, że musi mieć na przykład mniej złącz. Tych złącz specjalnie mocno tutaj nie poskąpiono, bo mamy i H D M I, i U S B, i mikrofonowe wejście, i wyjście słuchawkowe, żeby monitorować dźwięk. Natomiast właśnie za chwileczkę wrzucimy obraz drugiej kamery, ale to za moment, bo system autofocus jest bardzo, bardzo dopracowany. Mamy tutaj aż sześćset dziewięćdziesiąt trzy pola autofocus, dziewięćdziesiąt trzy procent kadru, prawie cały kadr, ale jest świetnie dopracowany system wykrywania oka u ludzi i u zwierząt. I myślę, że to jest dobry moment, żebyśmy przełączyli się teraz na obraz z drugiej kamery, gdzie mamy takie bardzo proste demo wymyśliliśmy sobie tutaj. Mamy włączony tryb Real Time A F i ten tryb śledzi dowolny obiekt. Działa to dużo lepiej niż w siedem Mark trzy, a w siedem Mark trzy bardzo dużo ludzi chwaliło to rozwiązanie, natomiast tutaj to działa znacznie sprawniej i czy mogą być zupełnie randomowe ruchy obiektu, a jak widać pole A F się do niego przykleiło i go świetnie pilnuje. To, co też jest tutaj ciekawostką, to to, że mamy wykrywanie oczu nie tylko u ludzi, ale i u zwierząt. I po, tutaj mamy, Krzy-, Krzysiek, będziesz coś chciał dodać pewnie, ale to jest nasza modelka, przepraszam bardzo.
Ale nie starczyło budżetu.
E, tak, w, w czasach covidowych jest bardzo ciężko o, o, o modeli. Natomiast w, zwróćcie uwagę, drodzy Państwo, że Krzysiek ma okulary. Ma.
Mam się ruszać?
E, tak, no, mo, mo, możesz się ruszać, natomiast aparat bez problemu podąża za okiem e, i e, okulary nie są tutaj przeszkodą.
Cyr- cyrkuluje.
Oczywiście przeszkodą co byłoby, gdybyś miał ciemne okulary całkiem.
Ciemne okulary, tak, to byłoby słabe.
No to wtedy może tego oka e, aparat niestety nie dostrzec. Natomiast system, system autofokus jest niesamowicie doprecyzowany tutaj i działa lepiej niż w siedem Mark trzy. Zresztą do siedem Mark trzy za chwileczkę się odniesiemy.
Balonik.
Proszę zobaczyć, że działa to po prostu bardzo, bardzo sprawnie. Krzysiek, ja cię poproszę może już tutaj do mnie i się prze, przerzucimy teraz, poproszę o obraz mojego laptopa, bo no, można powiedzieć, ok, mamy wszystkie możliwe zalety tego, że to jest pełna klatka, dwadzieścia cztery miliony pikseli, bardzo wypośrodkowana ta rozdzielczość, mamy fajne rozwiązania, jak na przykład to, że tak jak w siedem S możemy się w ten sposób zaopiekować aparatem, można łatwo sobie robić zdjęcia, vlogować i różne takie inne historie. Natomiast jest też trochę małych obiektywów wymiennych, które z powodzeniem tutaj da się zastosować. E, mamy tutaj na przykład dwadzieścia jeden osiem, mamy dwadzieścia cztery jeden cztery, dwadzieścia osiem dwa zero, bardzo fajny, mały, lekki, to jest ten trzeci obiektyw tutaj, e, widać to na ekranie. Trzy,
I żaden, żaden z nich razem z aparatem nie przekracza wagi jednego kilograma.
dokładnie, jeszcze mój ulubiony trzydzieści pięć jeden osiem.
jeden osiem.
W zasadzie ja z reguły w swojej torbie mam dwadzieścia jeden osiem, bo lubię czasami szeroko, ale taki podstawowy obiektyw do wszystkiego to trzydziestka piątka jeden osiem. Także super sprawa, również żeby na przykład na takim uchwycie pracować. Rzucam okiem na pytania. Czy wizjer jest... A, to chyba jeszcze było do kamery doczepiany, czy jest w komplecie, czy należy go zakupić osobno. W F X sześć ma nakładkę, taki światłochron w komplecie na, na ekran, ewentualnie wi-, taką nakładkę, która zrobi z tego ekranu wizjer, to już trzeba będzie sobie dokupić. Tutaj wizjer mamy oczywiście wbudowany, nie ma z tym zupełnie żadnego problemu. Co jest też istotne, mimo tak drastycznego zmniejszenia rozmiarów, zostało miejsce na kamerę, wróć, na akumulator F Z sto, więc czas pracy jest tutaj bardzo długi. I takie małe porównania właśnie z A siedem Mark trzy, bo są plusy dodatnie i plusy ujemne tego rozwiązania, że aparat jest, jest mniejszy. Moim zdaniem tych plusów dodatnich jest bardzo dużo. Jak gdybym dzisiaj miał do wyboru, to wolałbym sobie siódemkę C sprawić niż siódemkę Mark trzy, chociaż siódemka Mark trzy nadal pozostaje jednym z najlepiej sprzedających się aparatów w Polsce. No w tej chwili jest też dużo promocji, zapraszam do, do B X-a. Natomiast no, ze względu na to, że jest mniejszy korpus, to nie zmieściło się aż tak dużo pokręteł i przycisków. Tutaj mamy zaznaczone te różnice, ale jest na przykład bardzo fajna sprawa to, że przycisk do nagrywania przestawiono na górę korpusu. To jest ten czerwony zakreślony wizjer.
Przycisk.
Przycisk, przepraszam, to już kilka godzin prowadzenia zajęć. I dzięki czemu na przykład z przodu trzymając aparat, może tutaj poprosiłbym teraz widok na mnie, mogę w bardzo łatwy sposób, bo tak tutaj pytanie, czy jest odchylany ekran, no to już pokazuję, że jest. Mogę w ten sposób trzymać sobie, teraz tutaj z Krzyśkiem na przykład się widzimy świetnie, aparat zadba, żeby było ostro i tak samo palcem mam szybki dostęp tutaj do przycisku nagrywania, albo gdybym obudował jakoś ten aparat, też jest łatwiejszy dostęp niż z tyłu, tak jak w poprzednich modelach. Rzut oka na tył aparatu. Prosimy teraz o wrzucenie jeszcze raz slajdu, ponieważ mamy tutaj Znowu trochę mniej miejsca, więc tych przycisków jest mniej, ale one są programowane.
Jest.
Mamy tylne pokrętło, którym możemy sobie tam operować w, w odpowiedni sposób. Mnie bardzo cieszy to, że jedna z najważniejszych rzeczy dla mnie, czyli pokrętło korekty ekspozycji, tu możemy pokazać w tej chwili, o, w ten sposób, jest nadal w tym miejscu. Ja sobie bardzo cenię to rozwiązanie, dlatego że no, fotografuję już, wstyd się przyznać, ale będzie chyba ze trzydzieści lat. Od jakiegoś czasu pracując aparatami bez lustra z wizjerami elektronicznymi, przestałem zupełnie zwracać uwagę na tak zwaną drabinkę ekspozycji, która jest tutaj wyświetlana. Po prostu wierzę w wizjer i się jeszcze nie zawiodłem, więc pracując na przykład nawet w trybie manual, pracuję z reguły z I S O auto, bo tego I S O nie ma się już co bać. Jeszcze parę lat temu mówiłem, żeby nigdy nie używać I S O auto, teraz uważam, że jest to świetne rozwiązanie. I, i po prostu pod palcem mam, pracując w ten sposób, mogę sobie używać korekty i po prostu obserwuję obraz, czy jest jaśniej, czy jest ciemniej, czy ta ekspozycja jest dokładnie taka, na jakiej by mi zależało. Więc to jest istotny element i jest tutaj z nami. Wróćmy do slajdów. Tutaj mamy takie zestawienie A siedem Mark trzy versus A siedem C i A siedem R Mark cztery, bo część rzeczy jest wspólnych z wyższym, że tak powiem, bratem. Może Krzysiek opowiedz.
Znaczy A siedem C na pewno jest porównywane często z trójką. Wiele rzeczy jest bardzo podobnych albo identycznych. Matryca, procesor, stabilizacja, wydajność stabilizacji i tak dalej. Natomiast są oczywiście rzeczy typowe dla małego korpusu, czyli wizjer o mniejszej przekątnej niż w siódemce trójce, ale też to nie jest tylko tak, że on wnosi pewne rozwiązania wynikające z rozmiarów małych. On niektóre rzeczy zapożyczył z dużo poważniejszego modelu, z siódemki R Mark cztery i między innymi stamtąd pochodzi coś takiego jak cyfrowe wejście audio. O systemie autofocus Rafał mówił. Siódemka trójka to model, który na rynku jest od trzech lat, więc tamtego systemu tak zwanego real-time tracking jeszcze nie ma. Ma dobre śledzenie, ale to nie jest ten pełny real-time tracking, który znamy z dziewiątki czy chociażby z S trójki. Natomiast w modelu siedem C mamy najnowszą implementację. Także tutaj najlepsze, co potrafimy zrobić, jest w siódemce C. Jeżeli popatrzymy na takie rzeczy jak ogólnie częste pytania się pojawiają, czym się różni model siedem C od siódemki trójki. Zacznijmy może od plusów dodatnich tak zwanych, co jest na pewno korzystne.
Tak.
Obracany ekran. O tym systemie najnowszym mówiliśmy.
Czyli real-time tracking A F.
Tak, ale też doszło na wykrywanie oka w trybie filmowym, którego nie było w siódemce trójce, natomiast jest, jest w siódemce C.
Teraz to jest...
O dziwo, pomimo tego, że Procesor jest niby ten sam, ale proszę bardzo, o, widać, widać nas bardzo wyraźnie, niestety.
Mo- mogę sobie vlogować teraz tak, o, tada. I na oku.
Na oku, działa to też w trybie filmowym. Mamy też system czulszy, o dziwo, jest, może pracować system autofocus do poziomu minus cztery E V, czyli dwukrotnie mniej światła niż w przypadku siódemki trójki. O interfejsie cyfrowym audio mówiłem, czyli mamy mikrofony cyfrowe, które mogą już przekazywać dźwięk cyfrowo do aparatu. Rafał mówił o guziku do nagrywania, bardzo fajne miejsce. Też istotna rzecz, o której też mało kto wie, mamy ten aparat, to jest na, chyba najtańszy nasz aparat, który jest zgodny z systemem Camera Remote, czyli Software Development Kit, czyli dla operatorów na przykład dronów możliwość skonfigurowania, napisania programu, który by wykorzystywał możliwości aparatu i połączenia go we własnym systemie.
No, tu, tutaj właściwie może warto dodać, bo można też już stronę internetową znaleźć, ponieważ Sony e, jeszcze niedawno nie udostępniało S D K-ów, czyli tych Software Development Kitów, e, firmom zewnętrznym. W tej chwili to robi e, i coraz więcej firm na świecie z tego korzysta. Na razie niestety dotyczy to A dziewięć Mark dwa, A siedem R Mark cztery e, i siedem C właśnie.
A siedem C.
Dzięki czemu można przeprogramowywać te aparaty, można je dostosowywać do własnych potrzeb, do na przykład zdjęć trzysta sześćdziesiąt stopni, do dronów, do, zresztą ten gabaryt i niska masa też predysponuje ten sprzęt do zastosowania na, na dronach. Na przykład sporo są firmy na świecie, w tym jedna w Polsce, która standardowo mocuje R X jeden R Mark dwa do, do dronów. To jest bardzo podobny rozmiar. Świetna sprawa. Większy bufor pamięci, sto piętnaście rawów, czyli właściwie można powiedzieć, że chyba nikt, bo mamy dziesięć klatek na sekundę, nie trzyma tak długo palca na spuście, żeby ten bufor rawowy zapewnić.
dziesięć sekund, jak nic.
I uwaga, uwaga, coś co mnie bardzo zaskoczyło, większa wydajność zasilania, ponieważ do niedawna A siedem Mark trzy był najlepszym pod tym względem aparatem na rynku. Natomiast w tej chwili przy wizjerze, bo mamy tutaj informację, to co Państwo widzą na ekranie, to jest przy używaniu wizjera, czyli ta gorsza opcja, to mieliśmy sześćset dziesięć zdjęć, teraz sześćset osiemdziesiąt. Niestety nie pamiętam ile przy ekranie, ale będzie też siedemset dziesięć miał już siedem Mark trzy, więc tutaj pewnie będzie bli-, bliżej ośmiuset, ale to Sony nieustająco pracuje nad tym, żeby aparaty długo pracowały i bardzo mocno konkurencji tutaj uciekliśmy, jeżeli chodzi o ten parametr.
Ponad siedemset.
Uwaga, teraz coś jednak będą...
Pora na, pora na minusy.
Tak, plusy ujemne.
Część minusów oczywiście wynika z tych zmniejszonych gabarytów. Między innymi wizjer, on ma mniejszą przekątną i mniejsze powiększenie niż wizjer w siedemset trójce, ale dzięki temu spokojnie się zmieścił. Mamy pojedyncze gniazdo kart pamięci, nie podwójne, jak znamy z trzeciej generacji.
Skąpość miejsca to też brak joysticka typowego, nie ma przedniego pokrętła, nie ma przycisku pamięci pomiaru, więc te, tych rzeczy tutaj nie znajdziemy. Brak też gniazda multi, ale tutaj chyba mało kto będzie płakał nad brakiem mikro U S B, U S B C mamy wyłącznie. Nie mamy też czujnika zdalnego sterowania, czyli pilot na podczerwień, który do tej pory nam działał, tutaj już nam się nie przyda, ale oczywiście możemy cały czas sterować aparatem przez smartfon. Inna migawka, trochę dłuższy czas synchronizacji z błyskiem, jedna sto sześćdziesiąta.
Ale, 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 to ja tutaj będę oponował, to teraz będzie jak Kurek i Kamiński, bo dla mnie ta inna migawka to nie całkiem bym zaliczył do minusów, ponieważ nie, e, ponieważ ta migawka pracuje wyraźnie ciszej.
Bo jest tańsza.
Aparat pracuje zupełnie inaczej, ona jest cichsza, bardzo miękko,
Nowa, bardziej elegancka migawka.
bardziej dyskretna, bym powiedział.
Dyskretna, o.
To jest świetna sprawa, ponieważ, drodzy Państwo, wyrzuciliśmy lustro z aparatu jakiś czas temu i myślę, że następnym elementem, który w ogóle będzie wyrzucony, ale jeszcze nie w tej chwili, to będzie migawka właśnie.
Jakiś czas temu.
Natomiast w tej chwili nie jest tak, że można robić sto procent zdjęć na migawce elektronicznej. To niestety
Bo oczywiście aparat może pracować bezgłośnie z migawką elektroniczną, ale ta migawka jeszcze ma pewne niedoskonałości.
tak. Tak, ze względu na efekt rolling shutter, czyli na pewno opóźnienie w sczytywaniu danych od góry do dołu matrycy, no przy bardzo dynamicznych ujęciach e, linie ulegają zniekształceniu, więc nie możemy wtedy pracować e, <clears throat> na migawce elektronicznej. E, natomiast tutaj właśnie jest taka bardzo, no tu mikrofon, no, to będzie pewnie słychać. Ta migawka pracuje zupełnie inaczej niż migawka w siedem Mark trzy. Mi się to bardzo podoba w tym aparacie. Myślę, że jesteśmy coraz bliżej momentu, w którym będzie można w ogóle migawkę mechaniczną wyrzucić. Zobaczcie, że dzisiaj czasami też, no patrzę tutaj, zachęcam do pytań, ale bardzo często ludzie pytają na przykład, na ile cykli pracy migawka jest obliczona. W, w modelach prostszych to z reguły nie jest podawane. Na przykład siedem S Mark trzy, o którym dzisiaj mówiliśmy, mamy pięćset tysięcy cykli, pół miliona cykli pracy migawki, ale jest to element, tu prawdopodobnie jest dwieście tysięcy, ale jest to element, który się zużywa, jest elementem mechanicznym.
To jest dwieście chyba tysięcy powiedział.
W tym momencie, jak już pozbyliśmy się lustra, to czas powoli będzie, żeby pozbyć się migawki. Jeżeli tylko powstaną, nazwijmy to konsumencko dostępne matryce z migawką tak zwaną globalną, czyli wtedy w jednym ułamku sekundy będzie taka migawka oddawać wszystkie dane ze wszystkich pikseli, będzie można z czystym sumieniem powiedzieć goodbye do, do migawek mechanicznych i nie będą już wtedy zupełnie potrzebne. Póki co jeszcze trochę potrzebne są, chociaż muszę powiedzieć, że no najszybsza, jedna z najszybszych matryc na rynku, jaka jest, czyli ta, która jest w dziewięć Mark dwa, powoduje, że te zniekształcenia są tak minimalne, że w zasadzie rozmawiałem ostatnio, że prawie ich nie ma.
Że prawie ich nie ma.
Rozmawiałem ostatnio z Tomkiem Markowskim, fotografem z Przeglądu Sportowego, który pracuje na Alfie dziewięć, pierwszej generacji jeszcze. I on mi powiedział, że w zasadzie nie pamięta, kiedy ostatnio pracował na mechanicznej migawce i od trzech lat pracuje, fotografując sport, w zasadzie niemal wyłącznie na migawce elektronicznej. Także migawka za chwileczkę też, migawce też za chwileczkę powiemy goodbye, ale mam, chciałbym jeszcze kilka rzeczy powiedzieć o obiektywie, bo ten obiektyw jest bardzo interesujący i prosimy teraz o wrzucenie nam tutaj slajdów. Ja za chwileczkę ten obiektyw pokażę. Chodzi o obiektyw dwadzieścia osiem sześćdziesiąt. On rzeczywiście jest bardzo mały i to mnie nie zaskoczyło, no bo małe obiektywy bywają. To jest taki naleśnik, ja za chwilkę go pokażę, jak w rzeczywistości to się go wysuwa. Natomiast to jest obiektyw, który mnie zszokował jakością obrazu. Ja wrzucę może w ogóle pod tym materiałem linka do mojego dysku googlowego, gdzie umieściłem trochę rawów i J P G ów z tego obiektywu. Jest niesamowicie ostry i kontrastowy. Mi się nie chciało <laughs> wierzyć, że i to był właśnie ten opad szczęki, że tak mały obiektyw, taki zwykły, taki plastikowy, taki lekki, może dawać takiej jakości obrazek. Tego się kompletnie nie spodziewałem, bo z reguły takie obiektywy to jest zawsze suma jakichś kompromisów. Tutaj obraz jest rewelacyjny. Do tego mamy no, szybki liniowy silnik, który powoduje, że autofokus zasuwa naprawdę e, jak chyżo.
Chyżo.
Bardzo ładne słowo, muszę powiedzieć.
Bardzo ładny. Taki, taki Kochanowski mi się przypomniał.
Zasuwa chyżo jak robotnik na budowie. E, to jest naprawdę mały, lekki obiektyw. Mamy tutaj e, średnicę mocowania filtrów czterdzieści i pół milimetra. Jest w ogóle najmniejszym takim zoomem, jeżeli chodzi o pełnoklatkowe obiektywy. Tutaj jeszcze małe porównanie do naszego poprzedniego standardowego zooma dwadzieścia osiem siedemdziesiąt, trzy i pół do pięć sześć. No on miał jeszcze optyczną stabilizację obrazu, ten nie ma, ale, ale różnica w gabarycie jest naprawdę bardzo, bardzo konkretna.
To trochę zwiększa rozmiary trochę.
Zobaczcie też w masie sto sześćdziesiąt gramów versus dwieście dziewięćdziesiąt pięć, no i tutaj takie zestawienie z innymi standardowymi zoomami. No sto sześćdziesiąt pięć, sto sześćdziesiąt siedem, przepraszam, gram jest nie do pobicia absolutnie. Ja poproszę może tutaj na nas jeszcze obraz w tym momencie, bo chciałbym pokazać, o nie wiem, może z drugiej kamery, bo tak naprawdę ten obiektyw w takiej formie, o, to ja go teraz trzymam w ręku, zobaczcie Państwo, jest to maleństwo, o, to, to, to jest, to jest coś takiego, pełnoklatkowy, wysokiej jakości obiektyw standardowy, dwadzieścia osiem sześćdziesiąt milimetrów, ale muszę go włożyć w aparat teraz i ręcznie przekręcić w ten sposób. I w tym momencie on jest jakby w pozycji roboczej i zmieniam sobie ogniskowo między dwadzieścia osiem a sześćdziesiąt
Roboczej.
milimetrów. Natomiast to, co mnie bardzo ucieszyło, to to, że nie jest elektryczny. Ja szczerze mówiąc, jako fotograf nie potrafię się przyzwyczaić do elektrycznego zooma, bo w A P S C mamy taki obiektyw szesnaście pięćdziesiąt milimetrów, no ale on jest elektryczny właśnie. I to nie, nie zachęcało mnie nigdy do, do użycia tego obiektywu. Tu po prostu mechanicznie
Stare pokolenie. Stare pokolenie fotografów.
sugerujesz, że jestem dziadersem. Dobrze, e, także e, polecam, e, do, e, żeby się zainteresować tym rozwiązaniem i wrzucę e, link do mojego dysku, żebyście sami mogli sobie ocenić e, takich kilka bardzo prostych e, ujęć, e, ale widać po tych ujęciach potencjał tego obiektywu. No, ja jestem zaskoczony. On na razie nie jest dostępny osobno, można go kupić tylko z siedem C, ale pewnie za jakiś czas będzie można go kupić również e, e, osobno. E, mamy tutaj pytanie, jakie siedem C ma tryby nagrywania. Pod tym względem jest zbliżony do siedem Mark trzy, w zasadzie chyba taki sam.
Ma więcej funkcji ustawienia szybkości przechodzenia autofokusa. Te, które są w S C trójce, a nie było ich w siedem C trójce, można regulować, czy autofokus ma przy, plany zmieniać powoli, czy szybciej. Tutaj to się pojawiło, także jest, tryby filmowe są takie same, nie mamy nic nowego, natomiast mamy więcej ustawień autofokusa związanego z filmem.
Jest to nadal cztery dwa zero, nadal osiem bitów, cztery K.
Tak jest.
Tutaj jest to w zasadzie takie samo jak w siedem Mark trzy, bardzo, bardzo popularnym. Mamy jeszcze chwileczkę niedużą, więc to jest ostatnia część naszego spotkania dzisiaj, więc zachęcam jeszcze do pytań. Można pytać nie tylko o siedem C, można spytać też o inne rzeczy. Mam nadzieję, że będziemy potrafili odpowiedzieć natychmiast, jeżeli nie, to będziemy odpowiadać w komentarzach. Przeglądam, czy nie przegapiłem jakiegoś pytania jeszcze. Oczywiście bagnet E. A, gdzieś tam chyba się pojawiało takie pytanie wcześniej, nawet w pierwszej serii, czy, czy są nowe aparaty z bagnetem A. Krzysztofie, czy są nowe aparaty z bagnetem A?
Nie, nie ma nowych aparatów z magnetem A, jest adapter z A na E nowy. Natomiast jeżeli chodzi o aparaty, to raczej bym się ich nie spodziewał.
Natomiast dziewięć Mark dziewięćdziesiąt dziewięć Mark dwa jest cały czas w ofercie i zdaje się, że jeszcze A sześćdziesiąt osiem jest również w ofercie.
Tak.
To jest bagnet minoltowski, stary tak zwany, ale chyba nie ma żadnych oficjalnych ogłoszeń, ale myślę, że nieuchronnie zmierzamy w kierunku dominacji już całkowitego bagnetu E.
Stary Minoltowski. No trzydzieści pięć lat to ładny wiek.
No tak, bagnet A się urodził w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku i to był pierwszy system autofokusowy.
Piątym.
E, Zmiana na bezlusterkowca wyma-, wymusiła zmianę bagnetu. E, Wszyscy to zrobili, nie tylko, nie tylko Sony i Canon, i Nikon, i,
I Panasonic.
Nie miał lustrzanek? Miał lustrzanki.
Miał.
Miał, tak, tak, wszyscy to zmienili.
Niewiele, ale miał.
Mik- Mikro cztery trzecie wyrosło z cztery trzecie i to jest zupełnie nowe mocowanie e, bagnetowe. Ja może jeszcze tylko na koniec, skoro nie mogę dopatrzyć się pytań i widzę, że mamy jeszcze jedną minutę, to chciałbym powiedzieć o jednej rzeczy. Nieprawdą jest, jakoby to był za mały bagnet. Bagnet E został zaprojektowany na początku, pojawił się w aparatach A P S C, ale to wcale nie oznacza, że Sony nigdy nie myślało wcześniej o tym, że będą pełnoklatkowe aparaty robić. Myślało i to jest bagnet, który nadaje się do robienia bardzo jasnych obiektywów. W mojej torbie na przykład mam manualny obiektyw jeden jeden do tego aparatu. Są już na rynku obiektywy jeden dwa do, do, do aparatów z bagnetem E, więc nieprawdą jest, jak to próbowały tłumaczyć niektóre firmy, że to jest po prostu za mały bagnet. Odległość tylko osiemnastu milimetrów od płaszczyzny bagnetu do matrycy powoduje, że to nie musi być po prostu szersze. Może taki jeszcze na koniec prosty przykład. Otóż firma Leica, która z pompą wielką kilka lat temu przystąpiła do L-Mount Alliance, czyli do tego stowarzyszenia nowego mocowania L. Na swojej konferencji prasowej powiedział tam pan, że to jest za mały bagnet do robienia jasnych obiektywów. I wtedy ja sobie pomyślałem, chyba w jakimś innym świecie żyję, ponieważ jest bardzo piękny obiektyw Leiki zero dziewięćdziesiąt pięć do lajek dalmierzowych. I tam jest trochę mniejsza średnica i trochę większa odległość od matrycy. I on istnieje. I go można przez adapter założyć do tego aparatu. Więc jeżeli komuś zero dziewięćdziesiąt pięć jest za ciemno, to ja już nie wiem, ale da się to zrobić. Myślę, że to by było na tyle. Przejdziemy jeszcze do przeglądania ewentualnych pytań pod, pod tym live'em. Ja bardzo dziękuję za to, że poświęciliście Państwo ten czas na spotkanie z Sony. Sony to naprawdę fajne, przemyślane systemy foto i wideo i ten, ta strategia bagnetu E, o którym na koniec przed chwileczką mówiłem, jest świetnym rozwiązaniem dla, nie tylko dla profesjonalistów, ale zwłaszcza dla ludzi, którzy zawodowo zajmują się i fotografią, i filmem, bo mogą używać te same obiektywy. Jeżeli zaczynacie przygodę z A P S-em, potem przechodzicie w pełną klatkę, albo nagle stwierdzicie, że macie pełną klatkę, a chcecie mieć kamerę F S pięć na przykład i ona jest A P S-owa, to wasze obiektywy będą pasować. Można takie rozwiązania stosować bez specjalnie ograniczeń. To by było na tyle. Mówi do Państwa Rafał Wylegała.
Dziękuję bardzo, Krzysiek Szablisty z tej strony. Do widzenia.